Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w Bocheńskiej Bibliotece na kolejnym spotkaniu, które jest wpisane w kalendarz obchodów Dni Bochni, a równocześnie niezwykłego święta, bo bocheńskich urodzin. Nasze miasto w tym roku obchodzi swoje 770. urodziny, a więc, jak widzicie Państwo, wiekowa Bochnia potrafi inspirować, potrafi cenić artystów, potrafi chwalić się swoją piękną historią i tym, że jest miastem niezwykłym. Bardzo się cieszę, że na dzisiejszej uroczystości gości w naszej bibliotece wicestarosta bocheński pan Ryszard Drożdżak. Witam serdecznie. Serdecznie witam przewodniczącą Komisji Kultury panią Annę Morajko. Drodzy Państwo, są wśród nas zaprzyjaźnieni z nami od wielu lat dyrektorzy instytucji kultury, pani Anna Kocot-Maciuszak, dyrektor Miejskiego Domu Kultury. Serdecznie witam. Pani Aneta Stachoni, dyrektor Muzeum imienia profesora Stanisława Fischera w Bochni. I wieloletni dyrektor Muzeum imienia profesora Stanisława Fischera i znakomity znawca bocheńskich malarzy, pan Jan Flasza. Serdecznie witam. W sposób szczególny witam wszystkich tych artystów, a widzę tutaj kilku, którzy pokazywali swoje prace w naszej bocheńskiej bibliotece. Drodzy Państwo, cieszę się, że jesteście tutaj z nami. Szanowni Państwo, miło mi wszystkich Państwa tutaj powitać, tych niewymienionych z imienia i z nazwiska, ale cieszę się, że wszyscy tu przybyliście, aby towarzyszyć nam w wydarzeniu niezwykłym, bo otwarciu wystawy malarstwa pana Leszka Cepaka zatytułowanej Bochnia, miasto inspiracji. Pan Pan Leszek Cepak od wielu lat nie mieszka w Bochni. Wyprowadził się z Bochni i w tej chwili mieszka w Gliwicach, gdzie maluje, organizuje wystawy, organizuje plenery, jest bardzo aktywnym twórcą, a 2 lata temu, po wielu, wielu latach powrócił do Bochni i pokazał po raz pierwszy swoje prace w naszej bocheńskiej bibliotece. A to dzięki jednej osobie, dzięki panu Andrzejowi Pacule, który opracował książkę Autoportret Leszek Cepak. I z tą książką przywędrował do biblioteki, bo gdzież można przyjść z książką, jak nie właśnie tutaj. I dzięki niemu pan Leszek przywiózł tutaj swoje prace i 2 lata temu po raz pierwszy pokazał je w Bochni. Dzisiejszą wystawę zatytułował Bochnia – miasto inspiracji. A w owej książce powiedział takie piękne słowa. W zasadzie nigdy nie wracam do czegoś, co już było. Obojętne, czy to było przyjemne, z korzyścią dla mnie, czy przeciwnie, przeżyciem negatywne. Było, przeminęło, zamykam, nie wracam. Ale Bochnia wciąż we mnie jest. Rzeczy, które wydarzyły się wczoraj czy przedwczoraj, umykają, a to pozostało. Niektóre szczegóły bardzo dokładnie. Pejzaże z dzieciństwa i młodości wciąż we mnie tkwią. I właśnie dzisiaj wystawa Bochnia – miasto inspiracji. Jak to miasto widzi nasz artysta, o tym już opowie sam.